Nie ma to jak dobra komedia, dlatego dzisiaj porozmawiamy o nowym filmie Melissa McCarthy, czyli o filmie pod tytułem Tammy. Tammy to oczywiście imię tytułowej bohaterki, do czego hmm, już tak naprawdę Melissa McCarthy nas, nas zdążyła przyzwyczaić. Otóż tak jest dziewczyna, nie wychodzi jej w życiu, bla bla bla, yy, przyłapuje męża na zdradzie z inną kobietą i postanawia, dziękuję bardzo, to, to wszystko. Mieszka w jakiejś, a, jakimś pierdziszewie, kilka, kilka osób na krzyż i to wszystko. Postanawia, okej, dziękuję bardzo, wyjeżdżam, już nie chcę mieć z tym miejscem nic wspólnego. Oczywiście, jak się dowiadujemy, jest już to po raz wtóry, po raz wtóry, po raz wtóry i tak dalej, ale tym razem zabiera auto babci oraz rzeczoną babcię. Właśnie w roli y, tejże Susan Sarandon. Babcia ma naprawdę porąbane pomysły, jest alkoholiczką i tak naprawdę zaczynają się dziać niezłe jaja. I to jest zarys całej fabuły, powinien wam wystarczyć. Jeżeli, powiedzmy, przypominam wam to trochę, przynajmniej z zarysu Złodzieja Tożsamości, to tak samo jest. Tak samo tam był ją wlókł z powrotem do miasta, tutaj jedno. Ech, powiem w ten sposób. Melissa McCarthy jakoś od czasu filmu Druhny nie może naprawdę udowodnić swojego talentu komediowego. Bo co prawda Kac Vegas to było tylko epizod, więc nawet tego nie liczę, ale już rzeczony Złodziej Tożsamości nie nadawał się do niczego. Ten film do rewelacyjnych nie należy w ogóle. Okej, oglądamy go, jest kilka żartów, nawet kilka fajnych żartów, co yy, zaskakuje. No ale tak, film nie jest śmieszny, nie jest zabawny. I tak naprawdę nie wiem, co się stało. Może po prostu schemat, który nas, yy, do którego zaprosił nas Melissa McCarthy, nie jest ciekawy, nie jest interesujący, nie jest zabawny. Okej, piątkowy wieczór, w porządku, siadamy w kinie. Można spokojnie posiedzieć te półtorej godziny yy, luźno. Ale czy będziecie chcieli zobaczyć ten film jeszcze raz? Nie, nie wydaje mi się. U mnie ten film dostaje tylko i wyłącznie sześć na dziesięć, ponieważ mówię, miał kilka momentów, jest nawet, yy, jest nawet gdzie się pośmiać, także dlatego taka cena. Wiadomo, że najwięcej humoru, najwięcej pomysłów na, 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 na żarty wywodzi się z tego, że Melissa McCarthy jest y, duża, jest dziewczyną otyłą i tak dalej i w tym filmie oczywiście tego nie, uciek- nie uciekamy. Jak dla mnie troszeczkę jest tak, jak Melissa trochę się kreuje, albo ją kreują tak specjalnie, niespecjalnie na Zaka Galifianakisa. Czy jakoś tak. W każdym razie, proszę bardzo, ten koleś, którego jak najbardziej znamy z Kac Vegas oraz z filmu Due Date. Nie pamiętam, jaka, jaki jest polski tytuł, z Robertem Downey juniorem, tutaj też jest plakat. I fajnie i niefajnie, ponieważ on to robił dosyć inaczej, tam był zawsze rolą, postacią drugoplanową. Fajnie, Susan Sarandon jest dobra, ale ona nigdy jak dla mnie nie była świetną, w ogóle nigdy nie była aktorką komediową. I tutaj całe to piętno, cały ten film, ciężar spoczął na Melisie, niestety nie udźwignęła. Ale moje pytanie do Was jest, no bo w sumie już Melissa trochę tych filmów zrobiła, bo wybiła się druhnami, ale wcześniej było około dziesięć piętnaście filmów zrobionych. Który film z Melissą McCarthy podobał Wam się najbardziej?
No pewnie wszyscy powiedzą druhny, ale ja na przykład powiedziałbym, że nie, Gorący Towar mi się podobał. Bo był zabawny, było śmieszny, fajny kontrast między nią a Sandrą Bullock. Ale jakikolwiek nie był to film, wasz ulubiony oczywiście z Melissą, piszcie jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia i tak dalej, i tak dalej. Może troszeczkę jestem zmęczony, aczkolwiek późna pora, właściwie już będzie niedługo świtać. Dlatego wybaczcie, jeżeli nie wyglądam najlepiej. Nigdy nie wyglądam najlepiej. <laughs> Nieważne. Zaraz będą cztery pozostałe recenzje, obejrzyjcie je, a my widzimy się już niedługo. Cześć.